Dzień dobry, Rysiek z tej strony. Chciałem powiedzieć i zwrócić uwagę na parę aspektów dotyczących webinaru, przed webinarem, w trakcie i po webinarze. Kochani, Zbyszek ostatnio, no, długi okres czasu bardzo zwracał uwagę na to, żeby nie oddawać swojej krwi energetycznej. Czyli nie zajmować się sytuacjami na zewnątrz, to co się dzieje, informacjami różnymi dziwnymi, tym się nie zajmować. Ale też Zbyszek mówi, nie zajmować się drugim człowiekiem. Zajmować się swoją przestrzenią, a nie interesować się kimś drugim, bo to jest właśnie oddawanie swojej krwi energetycznej. Kochani, i w ten sposób wyrzuca nas z webinaru i nie jesteśmy tam. Pomimo, że nam wychodzą różne wyniki, jak tak wysoko zaszliśmy i w ogóle, jak się interesujemy, kto, co powiedział, był na webinarze, czy nie był na webinarze, to jest oddawanie swojej krwi energetycznej, swojej uwagi, a mamy być na tu i teraz. Zwłaszcza jak webinar trwa. Na teraz ja jestem. Przed webinarem można napisać sobie coś tam, witajcie, dzień dobry. Jak ktoś zapomni, to nie znaczy, że go nie było. To w ten sposób. Nie wchodźmy energetycznie z takim głębokim zainteresowaniem, jak to kiedyś baby robiły, plociuchy, chłopy też zresztą, i plotkowano jeden na drugiego, to on taki, to on taki. To jest właśnie oddawanie swojej krwi energetycznej. No wybaczcie, że tak mówię na wprost, ale też prosty chłop jestem i ze wsi. I jak czuję potrzebę powiedzenia takiej dosadnej prawdy, no to tak mówię, jak czuję, po prostu, że to jest bardzo potrzebne. Na webinarze zajmujemy się sobą, swoją przestrzenią. Chcemy wejść do taty, tato, chcę wejść w modlitwę, bo chcę iść do ciebie. Czyli wrócić do siebie, poznać siebie dokładnie. Kochani, jeszcze raz bardzo proszę. Nie oddawajmy swojej krwi energetycznej. Nie interesujmy się to, co się na zewnątrz dzieje. Tym drugim człowiekiem, czy tak, czy nie, czy wzrastał, czy upadał, czy był, czy nie był. Nic nas to nie obchodzi. Jest webinar i tym się interesujemy i w życiu codziennym też. Domem, swoją przestrzenią, nauką wahadełkowania w domu. To jest takie fajne. Kilkorgiem przyjaciół, którzy przychodzą nowi, świeży. Jest bardzo fajnie, bardzo miło. Ja też już znam dużo, sporo nowych ludzi. Przychodzą, weryfikujemy sobie na wahadełkowania. Można powiedzieć, bawimy się.
W radości oczywiście. Także wysłuchałem webinaru, nie opuściłem jeszcze żadnego uzdrawiania, jakby kogoś interesowało. I bardzo proszę mniej zainteresowania się inną osobą, a zajęcia się swoją przestrzenią. Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę i do usłyszenia i do zobaczenia.